Witajcie, właśnie dzisiaj się przygotowujemy do naszej wyprawy, kolejnej wyprawy, która odbędzie się już pod koniec tego tygodnia. Jedziemy karawaną i będziemy zwiedzać angielskie ziemie. Jedziemy do tak zwanego miejsca Lake District, gdzie ponoć jest dużo jezior, piękne widoczki i przygotowuję właśnie karawanę. Po ostatniej podróży zobaczyłem, co jest funkcjonalne, co nie jest funkcjonalne i jakie mogą być ulepszenia w karawanie, także postanowiłem dorobić parę półek. Właśnie pokażę Wam na ogrodzie, docinam, znaczy w sumie frezuję. To jest oryginalna półka, z karawany. Chcę zrobić tak samo, czyli cienka taka deseczka z taką zaślepką z frontu, co usztywnia całą półkę. Także tu robiłem próby, tak to będzie wyglądało. Troszkę grubsza, ale bardzo podobna. Później na końcu tu okleimy okleiną i będzie olejem zrobimy i będzie bardzo podobne. Także wszystkie elementy już zamówiłem, są docięte. O, tu jest jeden taki już cały, już z krawędzią zrobiony. Później tylko to na odpowiedniej długości poucinam. Także jako półki to już mam podocinane. Zamówiłem w sklepie już podocinane. Tu właśnie w holu leżą elementy tego. O, tu jest taka, zamówiłem też na brodzik taką drewnianą matę, którą będę musiał troszeczkę przyciąć jeszcze, ale idea jest taka, żeby nie deptać po tym brodziku, bo później nawet laczki są brudne, czy buty, to jest delikatnie mokro, białe, wszystko się brudzi. Także zobaczymy, czy to będzie pomogło nasz brodzik trzymać w czystości. W środku karawany nic się jeszcze nie zmieniło dużo. Poza tym, że kupiliśmy sobie wieszak na pranie do suszenia, drying rack, który idealnie się mieści tutaj w tą szparkę koło stolika naszego. Także jest maksymalnie wykorzystane, schowane ładnie i wszystko fajnie działa. Także będę tutaj wszędzie montował półki dodatkowe w każdym jednym Górnej szafeczce i też całe mam zamiar przerobić tą półkę, bo tak naprawdę mi się wydaje, że rura z wieszakami w karawanie to dla mnie to, no, garnituru na pewno nie będę miał. Także ja to wszystko przerobię, zrobię półki. Pomysł jest taki, że usunę tą poprzeczkę pionową, nakręcę z boku prowadnicę z nastawionymi elementami, gdzie można półki dostosować do wysokości. Także będziemy mieć tutaj całą tą przestrzeń, będziemy mogli dokupić jakieś koszyki, że będziemy mogli wsuwać i będziemy mieć tu dużo lepiej wykorzystane całą tą szafę. Dodatkowo pomyślałem sobie, że zamontuję dużo takich właśnie wieszaków samoprzylepnych, ale dołożę po śrubce, bo one się później urywają. Porozmieszczam w różnych takich newralgicznych punktach w karawanie, tak że tutaj by się przydał też może dwa na jakieś ręczniczki, tu by może się jakieś przydały coś do wieszania jakichś rzeczy, także będzie wszystko bardziej praktyczne. Tu myślałem, że dam jeszcze po jednym wieszaczku, że coś będzie mogło sobie wisieć, czy kurtka, czy zimowa, znaczy teraz będzie zima, będzie jesień, będziemy mieć więcej kurtek, także takie rzeczy będą przydatne. Także o, tu są nasze półeczki, już podocinane, takie malutkie. Okleina, którą będę oklejał. To są te grube półki, które wejdą do szafy. Także do działania. Właśnie skończyłem dorabianie tych właśnie, tych, jakby to powiedzieć, czuł tych półek. Właśnie tutaj wyciąłem bruzdę. Okleiłem ładnie, także to wygląda jak prawdziwy dąb. A to jest dalej MDF. I tu będziemy wklejać półeczki w te szczelinki. A na końcu będziemy jeszcze docinać je w odpowiednie segmenty. Także najgorsza część pracy za nami.
Także to jest stara półka oryginalna, a to jest nowa. Bardzo są podobne. Jeszcze będę je olejował, także nabiorą bardziej takiego troszeczkę ciemniejszego koloru. Także półeczki nabierają wyglądu. Cześć Wam! Właśnie skończyłem robić przeróbki w mojej karawanie, różne takie dodatki, pierdółki, które przez letnie wakacje pomyślałem, że będą nam potrzebne i się przydadzą. Także pokażę Wam, zacznę od półek, które widzieliście wcześniej, jak konstruowałem. Także największa zmiana to jest w tej szafie tutaj nastała. Zamiast rury wiszącej, taka na wieszaki, to są półeczki. Półeczki na takich systemach nastawnych. One są w miarę ciasno siedzą, także nie będą nigdy tu do góry się wybierać. Także tak to wygląda. Usunąłem tą środkową poprzeczkę, także nawet teraz szersze koszyki będzie można wsunąć na jakieś skarpetki, pierdółki, różne rzeczy. Także tak to wygląda. Oczywiście półki porobiłem. Tak, to jest nowa półeczka. Tak jak wcześniej widzieliście. Wysunę sobie ją. Tak wygląda z boku. Mówiłem, z tą frezą, ładnie sklejone, wszystko zaolejowane. I ona tutaj wtedy się wsuwa. Także tutaj porobiłem tych parę półek. Z tyłu tutaj dzieciom też porobiłem dodatkowe półki, bo nie mieliśmy, a to naprawdę się przydaje. Tutaj jest taka dłuższa tak samo. Następna jest półeczkę dorobiłem tu w kuchni. Także mamy teraz kubeczki u góry, na dole. Bardzo przydatna rzecz. Dorobiłem półeczki tutaj na dole, tutaj taką jedną cofniętą, drugą jeszcze bardziej cofniętą. Na dole na różne pierdółki, szpargałki i tak dalej. I tutaj taką zmyślną półeczkę wymyśliłem nad drzwiami, taką płyciutką. I ona tutaj się nadaje na, o tak, na łapkę do muchy, na muchy. Kluczyki można będzie położyć, telefon, taka bardzo przydatna półeczka. Dodatkowo to zamontowałem tą kratkę z bambusa, którą kupiłem. Musiałem ją tutaj troszeczkę Rogi poprzycinać i tutaj ściąć, wzmocnić. Dodatkowo jeszcze ją zaolejowałem, także siedzi i mam nadzieję, że to pozwoli nam trzymać tak jakby troszeczkę brodzik w czystości, bo on zawsze jest taki troszeczkę mokry się robi. A zobaczymy, jak to zda egzamin. Dam wam znać później. Dodatkowo poprzyczepiałem różne wieszaczki na ręczniczki, tu na ręczniczek przy umywalce, żeby tam można było w miarę wytrzeć szybko, żeby myjąc tutaj rączki, nie z tymi mokrymi rękami na przykład iść i na przykład do ręcznika, który jest tutaj, tylko od razu wytrzeć sobie zaraz z boku. Dodatkowo zamontowałem tutaj takie haczyki, tu na jakieś ręczniczki kuchenne i tak dalej. No i tutaj pomyślałem, że tu jest takie fajne miejsce koło tego lustra, gdzie zamontowałem haczyk tutaj. Tak widzicie, już moja kurtka wisi. Na kurtki, bo teraz będzie jesień tak naprawdę. Takie miejsca są potrzebne, także dzieci mają tutaj niżej, a my mamy wyżej z żonką. Także takie są bardzo małe rzeczy, ale ułatwiają życie w przyczepie kempingowej. Także tak to jest. Parę rzeczy porobiłem. A, jeszcze jedną rzecz wam pokażę. Nie było tutaj właśnie kontroli temperatury w przyczepie, także taki monitorek tutaj wyciąłem. Niestety tu uszkodziłem troszeczkę ten laminat, ale kiedyś coś tutaj dokleję, także zakryję to. I on pokazuje temperaturę i wilgotność w karawanie. Także bardzo przydatna rzecz, bo nie wiedzieliśmy nigdy, ile mamy stopni w karawanie. Także na razie tyle. Tyle już usprawnień. Jedziemy teraz na tydzień w Anglię do kraina jezior, które się nazywa Lake District. Będziemy jechać około 5,5 godzin, może z karawaną troszkę dłużej, 6, 6,5. I są tam piękne widoczki, jest to kraina jezior i gór. Nie są to wysokie góry, bo tam się znajduje akurat najwyższy szczyt w Anglii i on ma niecałe 1000 metrów. Także nie są to bardzo wysokie góry, no ale wystarczające. Jest tam dużo właśnie miejsc do spacerów, można jakieś kajaki wypożyczyć. Zobaczymy, jaka pogoda. No ma być w miarę ok, także ma być dosyć chłodno, ale ma być też w miarę sucho, co jest ważniejsze. Także zapraszam Was do następnego vloga, gdzie będziemy pokazywać Wam, jak spędzamy czas w Lake District w Anglii. Do zobaczenia.